Witam już w drugim odcinku S jak Super Simsy. Tak, mówiłem, że od razu tutaj będzie. Od razu będzie ostatni odcinek, znaczy nie ostatni, tylko znowu. Skończyłam przed chwilą pierwszy odcinek i koniec. No. <laughs> Już tyle powiedziałam. Rzuć, a miałaś... Myślałam, że ona umarła. <laughs> Dobrze. Idź zrób, idź to zrób, idź to zrób. Ile tam będziesz matką? Och, ty mi tu nie zgłodniej. Loda sobie zrób, o. Limonka. Boże. <coughs> Przepraszam. Co ja robię? Ile stopni? Oh my gosh, u nas jest 30 stopni. O, już 29. U mnie jest taki upał, że nie wiem. Zobaczcie, już muszę wam pokazać. Jest wiosna 2014, a jest 32 stopnie. Naprawdę. Jest wielki upał. Ja już w majtkach chodzę po domu, <laughs> nie żartuję. W krótkich spodenkach chodzę. Gdzie ona jest? O, ona tu je loda. W podobnej ławce. O, jaki fajny kolor. Jak oni jedzą, to... Jak oni to jedzą? Boże, jak dziwnie wygląda. Elizabeth, tylko dorośli mogą tego używać. <laughs> No, Elizabeth, co ty tam niegrzeczna jesteś? Tylko dorośli. Ciekawe, co to było. Może nóż. O matko, jakie ty masz cycki. Nie rozmawiajmy o tym już, okej. Co może zrobić tutaj kobieta? Wiem, zawody. Jakieś zawody. Czekaj, może ona coś kupi. A ty w ogóle masz jakieś karnety festiwalowe? Festiwalowe? Miałaś chyba. Nie, nie masz, no to co ty chciałaś kupić? Poczekajcie. Schwytaj. Co ja robię? Miałam zawody jakieś. Czy są gdzieś zawody? Gdzie one są? W jedzeniu z nią. O Boże, jaką ona ma pasemkę. Dobrze, będziemy krzyczeć, i żeby ona wygrała. Mimo że jest najedzona. Mam nadzieję, że nie będzie wymiotować.
Dobra, jesteśmy gotowi, czekamy. Podjedź trochę. <laughs> Dobra, jesteś. Poproszę jeszcze dwóch zawodników. Co to znaczy? Dopuszcza bąki. Po prostu to za ubranie są. Kim ona jest w ogóle? No jeszcze jedna osoba, dawajcie. No. Jedna osóbka. <gasps> Boże! Elizabeth. Natychmiast wypuść z celi miłego pana policjanta. Ona będzie miała szlaban ode mnie, jak wróci do domu. Czekajcie. Jak ona wróci, to... Tu jest jej szkoła, Boże, jaka jest tu głupia. Nie. Nie, tu jest jej szkoła, dobra, ale... Nie, bo ona przecież w policji jest, ona tu jest, okej. Się już mylę. No, jesz? O, już się naje. Janel, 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 Jan. <gasps> Janel wygrywa! Ci, ci, ci. Janel wygrywa, dawaj, jest! Nie ukrztuś się, nie ukrztuś się tylko. <gasps> Tak, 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 tak! Janel wygrała! Elizabeth bawiła się świetnie na wycieczce szkolnej na posterunku policji. Jej, i pogratuluj mamie, że wygrała. Tak. Co to było? Kto to był? Jej! Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh, oh, oh. Ona jeszcze nas nie dokończyła jeść. O Boże. Ty, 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 ty. Gdzie jest córcia twoja miła? Ona musi rowerem jechać. Pff, żygała się. I idź tutaj do mamusi. Pogratuluj mamusi. Ona nie doje... Ale ona musi dostać. Ona musi dostać. Ona musi dostać nagrodę. O, już dostała. Skończyły się zawody? Biegniaj. O, już jesteś. Nie. Już pogratuluj mamusi. Dobra, zapytaj o dzień. Przytul.
Janelle jest najlepsza w tych zawodach w jedzeniu. Wygrała tygodniowy zapas hot dogów oraz sławę. Jej! Elizabeth Beverly postanowiła cieszyć się naturą i odwiedziła park. Zapach świeżej trawy i szelest drzew długiej nie zostanie zapomniany. Cóż za cudowny prezent, bardzo ci dziękuję. Dobrze. Dun, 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 dun. Tak to się zatnie, to nie, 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 nie. Tak zawsze robiłam, to mi się zacinały Simsy. Simsy. Znaczy. <coughs> Przepraszam. Jej. Ochłodzenie, spoko. Ty głupia jesteś. <laughs> Czekajcie. Czekajcie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ty? O Boże. Dobra, niech... Nie, no teraz. Dobra. Ty upiecz tacę muffin jagodowy, a ona zaprosi kogoś na kawkę. Kto jest tutaj ładny? Kto jest tutaj fajny, znaczy. Dobra, ona. Zaproś. Spoko. O Boże, mam nudności. Boże, jak dobrze dorasta. No jasne. Zapisz się na zajęcia pozalekcyjne. Nie, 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 nie. Nie.